Cześć kochani, dzisiaj na szybko, bez makijażu, czesania się i rozstawiania lampy. Niedługo okaże się w czasie montażu, czy nie rozstawianie lampy w czasie deszczowej pogody było bardzo złym pomysłem, czy tylko złym. Ale mam bardzo mało czasu, zanim dzieciaki z tatusiem wrócą do domu, a chciałabym Wam nagrać obiecany haul z Primarku. Tylko tyle. I paru innych sklepów. Zaczynamy! Najpierw pokażę Wam, co kupiłam jeszcze w Polsce. To sobie nagrałam wcześniej, bo już wiedziałam, że zaraz będę tych rzeczy używać. Jeżeli chodzi o nowe ubrania Anielki, to zacznijmy od kominiarki. To jest kominiarka z Allegro. Kupiłam też u tego samego sprzedawcy kominiarkę dla Any. Kominiarka dla Anielki miała być troszkę mniejsza, dla Any troszkę większa, chociaż obie miały być od chyba mniej więcej pół roku do 6, 12 lat, nie pamiętam. Generalnie na szerokość są identyczne, różnią się tylko na długość. Ale tak naprawdę obie spokojnie mogą chodzić i w jednej, i w drugiej. Kupiłam też Anielci zestaw bardziej wiosenno-jesienny. Czapka wiązana z uszkami zakrytymi. To jest rozmiar 50-52, dlatego mam nadzieję, że do wiosny jeszcze będzie ok. I do tego komin. Rękawiczki dla Anielci z Allegro. Z wyglądu rękawiczek za bardzo nie jestem zadowolona. Zamówiłam rękawiczki w rozmiarze 12, bo było napisane, że one są chyba od roku. Anielka akurat jesienią będzie miała rok, ale wydaje mi się, że są odrobinkę za duże. Mogłam zamówić 11 albo 10. Sweterek z Auchan w rozmiarze 92, który kosztował 27 zł. Dwie pary leginsów też z Auchan w rozmiarze 92. Te są bardziej wiosenno-jesienne, całkiem basicowe i kosztowały 6 zł. Te kosztowały 25 zł. I ostatnia rzecz to body z długim rękawem z Allegro, rozmiar 92. To są bodziaki, zarówno jedno, jak i drugie. Bodziaki a la sukienka. Bardzo lubię tego typu ubrania. Ogólnie bardzo lubię body u dzieci, które są jeszcze pieluszkowe, bo body dobrze trzyma pieluszkę, a poza tym nigdy nie odsłania plecków. I to jest bardzo wygodne i praktyczne. Pojechałam po rzeczy na zimowe miesiące, ale też w dużej mierze po rzeczy świąteczne. I dlatego też troszeczkę czekałam, aż w Primarku pojawią się ubrania świąteczne. I w internecie widziałam dwie prześliczne sukienki, które są od wieku od chyba 1,5 albo 2 lat do 7 czy 8 lat, więc pasowałyby zarówno na Anę, jak i na Anielkę. I bardzo się na nie napaliłam. Niestety ani jednej sukieneczki, ani drugiej nie było.
Dlatego Anielce kupiłam coś, co jest kompromisem, bo no akurat tego kupować nie chciałam, no ale chciałam, żeby miała coś świątecznego. To jest sukieneczka sweterkowa z myszką, to jest Miki czy Mini? To jest Mini. I rajstopkami. Rozmiar 92, bo Anielka chociaż dopiero skończyła roczek, to już od jakiegoś czasu chodzi w rozmiarze 92. W wersji brytyjskiej rozmiar 92 to 18-24 miesiące. Pod tą sukieneczkę i pod jeszcze drugą, którą Wam niedługo pokażę, kupiłam jej zestaw trzech bodziaków na takich grubszych ramionczkach. Tutaj mamy takie grubsze ramionczka. Aha, zestaw bodziaków kosztował 2,80. Gdzieś Wam tutaj wrzucę przelicznik. Natomiast ta sukieneczka kosztowała 11 funtów. Jeżeli byliście w polskim Primarku, to dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy jest podobny asortyment i czy ceny są podobne. Jestem tego bardzo ciekawa. Chciałam kupić Anielce jakieś ciepłe spodnie, ale niestety nic ciepłego w Primarku nie znalazłam. Chociaż widziałam też w internecie, że są, ale akurat w moim Primarku nie było. A pojechałam w środku tygodnia, specjalnie nie jechałam w weekend, no specjalnie nie jechałam w weekend, bo jest koronawirus, ale też dlatego, że w weekend zawsze wszystko jest przebrane. Niestety ciepłych spodni nie było, więc postanowiłam, że Anielka będzie chodziła w rajstopkach i na rajstopki leginsy, więc kupiłam jeszcze jej dwie pary nowych leginsów. To jest dwupak, też rozmiar 92 za 5 funtów. Różowe leginsy z myszką mini, brokatem i białe też z myszką mini w kropeczki. Ale potem poszłam do Poundlandu i w niektórych Poundlandach też jest dział z ubraniami i znalazłam coś takiego, takie spodenki. To jest rozmiar 92 i one są tutaj tak, z takim misiem w środku i one są cieplutkie. Nie były drogie, bo kosztowały tylko 3 funty. Tutaj mam cenę 3,50, ale to są, aha, dobra, jest 3 funty. Takie coś w rozmiarze 92 i wzięłam jej też rozmiar 98 od razu, bo w przyszłym roku też będzie zima i też za bardzo nie ma w czym takich ciepłych spodni zbyt wiele. A bardzo mi się te spodenki spodobały z takim, chyba to jest lisek? Chyba lisek, z liskiem na kolanach. Jeszcze jedna sukieneczka sweterkowa z kotkiem. Jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, że kocham kotki i króliczki. Ona też jest w zestawie z rajstopkami. Ta sukienka kosztowała 10 funtów. I płynnie przechodzimy do ubrań dla Any, bo Anie też kupiłam taką samą sukieneczkę.
Ana ma dopiero 4 lata, ale niestety już chodzi w ubraniach na 6-7 lat. Strasznie mi to dziecko ostatnio podrosło. Zawsze była wysoka, ale ostatnio strasznie urosła. Taka sama sukieneczka i też kosztowała 10 funtów. Z tego typu sukieneczek Anie kupiłam też taką sweterkową. Tu jest troszeczkę inny, taki bardziej mięciutki ten sweterek. Ana w poprzednim roku miała tego typu sweterkową sukieneczkę i bardzo ładnie w niej wyglądała, więc w tym roku też na to postawiłam. Też z rajstopkami, tutaj z szarymi i cena pewnie też dziesiątka. Tak, też 10 funtów na 6-7 lat. Sukieneczka sweterkowa z jednorożcem, różowa z szarymi skarpetkami, rajstopkami. Ana ma ostatnio troszeczkę zaczyna mieć obsesję na punkcie jednorożców. Nie aż tak bardzo jak kiedyś miała na punkcie Peppy, ale jednorożce są u nas trochę na topie i też 10 funtów. Kupiłam Anie jeszcze jedną sukieneczkę, tym razem taka bardziej sukienkowa. I tutaj jest naprawdę grubiutki, cieplutki w tym miejscu materiał. Ta już jest bez rajstop. Tutaj mamy tiul, chyba tak to się nazywa. No, jakiś poproszek się nam przypałętał. Z Disneya. Ogólnie jest bardzo dużo teraz w Primarku rzeczy z Disneya i przede wszystkim z myszką Miki i Mini. I tutaj mamy te cekiny zmieniające kolor. Ana bardzo lubi się czymś takim bawić. I to też jest na 6-7 lat i to kosztowało 12 funtów. Leginsy, takie wyglądające jak dżinsy, to się leginsy? O, jakoś to się nazywa, nie pamiętam. Też na 6-7 lat 3,50 kosztowały. Ponieważ nie udało mi się znaleźć żadnej świątecznej sukienki na Anę, więc przynajmniej kupiłam jej świąteczną bluzkę. Też nic rewelacyjnego, nie zachwyca mnie jakoś specjalnie, ale przynajmniej ma jakieś świąteczne ubranie. Ta bluzka, zazwyczaj takie zwykłe bluzki w Primarku z długim rękawem kosztują funta 80, ale ta, ponieważ jest świąteczna, kosztowała 2,30. I tą kupiłam na 5-6 lat, bo w czasie świąt jeszcze nie powinna być na nią za mała. Ana ma jedną bluzkę z Primarku na 5-6 lat i ta bluzka jest na nią w porządku. Żeby Ana miała jeszcze coś świątecznego, to udało mi się znaleźć piżamkę, która też nawet w miarę mi się podobała. Całkiem świąteczna. To jest zwykła bawełniana piżamka i kosztowała 8 funtów i też jest na 5-6 lat, bo to jest tylko na teraz, na święta. Jeszcze piżamki Anie kupiłam, też zwykła bawełniana piżamka ze świnką Peppą, która też kosztowała 8 funtów.
Tak ta piżamka wygląda. I mamy jeszcze jedną piżamkę. To jest piżamka na 6-7 lat, taka grubiusieńka, z króliczkiem misiowym i z takim hologramowym, tak, księżycem. Też nic aż tak rewelacyjnego nie widziałam. Kupiłam jej też kapcie. Bardzo ładne jednorożcowe, tak jak Wam mówiłam, ona ostatnio lubi jednorożce. Kosztowały 4 funty. Kupiłam Anie też dwie zwykłe bluzeczki. Jedna taka troszeczkę podchodząca pod świąteczną, ale może taka bardziej zimowa na 6-7 lat. I już normalna cena funt 80. Nie było naprawdę nic aż tak rewelacyjnego, jakbym chciała, jak sobie upatrzyłam gdzieś tam w internecie. I jeszcze jedna bluzeczka na 6-7 lat też z jednorożcem i też funt 80. Kupiłam Anie też rękawiczki. Takie rękawiczki za funta różowe, będą jej pasowały do płaszczyka. Ponieważ Ana często rękawiczki gubi, to wzięłam jej 3 pary, ponieważ kosztują tylko 1 funta. To nie będzie mi szkoda, jeżeli zgubi. I już teraz nauczyłam się, że jeżeli kupujemy dzieciom rękawiczki, to nie kupujemy jednej pary różowej, drugiej czerwonej, a trzeciej niebieskiej, bo zazwyczaj gubi się jedna rękawiczka z pary. Dlatego kupuję wszystkie pary w tym samym kolorze. Kiedy zgubi się jedna rękawiczka, zawsze można ją dopasować do drugiej rękawiczki z drugiej pary. Ana ma jeszcze jedne rękawiczki i zaraz Wam je pokażę, bo Ana z nimi poszła teraz na spacer z tatusiem i z Anielką. Ana już też dawno wyrosła ze swoich majteczek. Miała majteczki na 4-5 lat. I tak w sumie to nie wiedziałam, czy jej kupić na 5-6 lat, czy na 6-7. Nie byłam pewna, które będą na nią dobre, więc kupiłam jeden zestaw na 5-6 lat. 5-6 lat to jest 116 cm, które kosztowały 4,50 i to jest zestaw jednorożcowy. To są majteczki o takim kształcie, jakiego jeszcze nie miała i mamy tutaj ile sztuk? Sześciopak. Sześciopak jednorożcowych. I kupiłam dwa komplety na 6-7 lat. Na 6-7, nawet jeżeli teraz nie będą dobre, to za chwilę będą dobre. Jeden też sześciopak za 4,50. I to jest sześciopak z myszką Miki i Mini. I kupiłam jeszcze za 4,50 dziesięciopak z kotkami. Też na 6-7 lat.
Teraz zakupy z innych sklepów. Mam taką piżamkę z liskiem. Bardzo, bardzo cieplutka, misiowata. Do tego takie spodnie. Jest w tej chwili brudna do prania. Bo Ana już chodzi w tym od jakiegoś czasu, to jest rozmiar 5-6 lat i to kupiłam w poprzednim roku, ale dopiero teraz Ana zaczęła w tym chodzić i to kupiłam w Asdzie, ale zupełnie nie pamiętam, ile kosztowało. Mam jeszcze drugą piżamkę i tą Wam chyba pokazywałam, bo ją kupiłam też w poprzednim roku w Primarku, to jest też 5-6 lat i też ciepła, nie aż tak gruba jak tamta, ale też cieplutka, milutka. I do tego takie spodnie. Dalej też piżama kupiona w poprzednim roku w Asdzie i to jest moja najukochańsza piżama. Ana w niej tak przepięknie wygląda. Do mojej blondyneczki super ta piżama pasuje. Jest naprawdę śliczna, ale też nie pamiętam, ile kosztowała. Chyba 9 funtów. Niedawno ją odpakowaliśmy, więc chyba tak mi coś mi po głowie chodzi, że 9 funtów było na naklejce. Do tego są takie spodnie. Ona jest taka naprawdę mega ciepła, troszeczkę cieplejsza od tej, którą pokazywałam Wam przed chwilą. I też piżama kupiona w poprzednim roku w Primarku za 5 funtów na 5-6 lat. Jeszcze jej nie otwieraliśmy. Piżama z króliczkiem. Te rajstopy kupiłam na Allegro. I mamy tutaj pięknego kota na kolanach. Uwielbiam takie rajstopy, które mają jakiegoś zwierzaka na kolanach. Moje dziewczyny tak fajnie w tym wyglądają. I od tych rajstop z kotkiem przechodzimy do czegoś, co nam świetnie do tych rajstop pasuje. Any halloweenowy kostium. Ana sobie w tym roku zażyczyła kostium z kotem. I tutaj kupiłam jej kostium też na 5-6 lat. To był największy, jaki był w Sainsburym, bo to był kostium z Sainsbury'ego. Chyba kosztował 12 funtów. Ale niestety jest troszeczkę za mały, a dziwne, bo ubrania z Sainsbury'ego zawsze były większe. Ale sukieneczka jest rzeczywiście bardzo, bardzo ładna. Do tego był ogon z tyłu doczepiany, ale dziewczyny się tak nim bawiły, że teraz nie mogę tego ogona znaleźć. W każdym razie Anielka z tym ogonem wygląda przesłodko. Jest taka sukieneczka i opaska z uszami. Mamy też dwie bluzy. Jedna bluza, w której Ana jest teraz na placu zabaw. To jest taka bluza przejściowa, dość ciepła, cieplejsza niż zwykła bluza. Fajna na przejście pomiędzy jesienią a zimą i Ana naprawdę fajnie w niej wygląda. Druga bluza to jest, aha, i ta bluza była kupiona na Allegro, nie pamiętam za ile. Druga bluza też jest z Allegro i jest mega, mega ciepła. Różowa z króliczkiem i tutaj jest taki misio, jest w ogóle na całej powierzchni. Ta bluza też jest brudna do prania. Jest mega, mega ciepła i jest tak ładna, że kupiłam od razu dla Any i dla Anielki.
Ale niestety okazało się, że bluza jest bardzo wąska. I o ile Anie dam radę włożyć taką bluzę, to niestety Anielka strasznie krzyczy, kiedy jej tą bluzę zakładam. Więc ta bluza dla Anielci to są totalnie pieniądze wyrzucone w błoto. Natomiast Ana w swojej bluzie chodzi. Dla Any mamy też płaszczyk z Nexta. Dziewczynom płaszczyki najczęściej kupuję w Nexcie. Anielka ma po Anie, więc nie potrzebuje, natomiast dla Any mamy nowy płaszczyk i to jest 6-7 lat, ale nie pamiętam, ile kosztował, sprawdzę i Wam tutaj napiszę cenę. Jest bardzo ładny, Ana dobrze wygląda w płaszczach o tym kroju. Ma kieszonki, ma kapturek. I chyba ostatnia rzecz, chociaż na pewno coś pominęłam, to jest szlafroczek dla Any. To kupił tata. Ja miałam inny szlafroczek na Allegro upatrzony, taki śliczny, króliczkowy. No ale tatuś mnie ubiegł, więc Ana ma taki szlafroczek i to jest szlafroczek na chyba jakiś taki bardzo duży jest. Na 7-8 lat, 128 cm. Ale jeżeli Ana podwinie rękawy, to może w nim chodzić. Szlafroczek z kapturkiem, taki tradycyjny, gruby, mniej więcej do kolan będzie, kiedy będzie na nią dobry. Och jejku, jak dużo mam tych ubrań, ale jeszcze pokażę Wam, co kupiłam sobie, bo sobie bardzo, bardzo rzadko kupuję ubrania, ale niestety ja też rosnę, tylko że wszerz. Po Anie przytyłam 10 kg, po Anielce kolejne 10 i niestety z rozmiaru XS urosłam do rozmiaru LXL. Ech, ja schudnę, ja schudnę, ale zanim schudnę, to kupiłam sobie sweterek. Ten sweterek jest akurat w rozmiarze M, a brytyjski to jest 12-14, ale to jest taki oversize, więc spokojnie się w nim zmieszczę, chociaż jeszcze go nie mierzyłam. 10 funtów za taki sweterek. Kupiłam sobie też dwie pary rękawiczek, zwykłe czarne, kosztowały funta. Jeżeli oglądaliście mój ostatni październikowy vlog, to wiecie, że chciałam sobie kupić piżamkę cieplutką, grubiutką, taką na chorobę, gdybym zachorowała, żebym się mogła wygrzać, i to jest właśnie taka cieplutka, grubiutka piżamka. Mój mąż strasznie się śmiał z tego dziecięcego wzoru i kosztowała 11 funtów.
A jeśli nie widzieliście mojego ostatniego październikowego vloga, to zapraszam chyba tutaj się Wam wyświetli, bo opowiem, jakie miałam przygody z tymi zakupami. Na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli filmik Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia następnym razem.